Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was na chat makeup. Dzisiaj będziemy się malować i rozmawiać o różnych rzeczach, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was oczywiście do oglądania dalej. Zaczynam to jeszcze raz, bo jednak nie podobało mi się światło. W dalszym ciągu nie jestem usatysfakcjonowana, ale dojdziemy do tego. Brwi mam zrobione i robiłam tym co zawsze, czyli kredką do brwi z Golden Rose Long Stay Precise Brow Liner w numerze 102 i żel do brwi z Bourjois Brow Fiber O Weave w odcieniu 001 Blonde. Tylko zmieniłam kolejność, dlatego że jak ostatnio właśnie byłam na wyjeździe i tam miałam robione makijaże przez makijażystów profesjonalnych, to właśnie zauważyłam, że i jedna pani, i druga pani najpierw robiła żelem, a dopiero później kredką, więc zmieniłam to i muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy widzicie jakąś różnicę. Na pewno jest taka, że dużo mniej używam kredki, co jest fajne, bo kredka zazwyczaj szybko się kończy, więc tym sposobem mogę troszeczkę przedłużyć jej trwałość. I nałożyłam też już bazę pod cienie z marki NYX Proof It i dzisiaj będziemy się malować paletą z Glam Shopu we współpracy z Zuzią La Makeup Ebella. Gratuluję jeszcze raz. I to jest paleta Bohema. Dopiero teraz, słuchajcie, udało mi się dorwać do niej, dlatego że wcześniej po prostu ta paleta tak wyszła, kiedy ja miałam największe zawirowania, że nie miałam nawet czasu, żeby sobie jej pomacać i poużywać, więc dzisiaj będziemy się nią bawić. Więc co? Zaczynamy. Wyjmę tylko jakieś pytanko, żebym mogła już na coś odpowiadać. Mamy dzisiaj dużo pytań, za co bardzo dziękuję. Cieszę się też, że nie wszystkie dotyczą mieszkania, bo ostatnio dosyć dużo było tej tematyki na moim kanale, więc sobie porozmawiamy o różnych rzeczach. Ok, pierwsze pytanie, czy latem się opalasz? Mówię tutaj albo o solarium, albo po prostu typowo o leżeniu na słońcu. Więc zaraz będę odpowiadać. Najpierw biorę ten cień cielisty, który nazywa się Zante i gruntuję sobie bazę. I teraz tak, nigdy w życiu nie byłam na solarium. Nigdy w życiu. Nigdy w życiu nie byłam na żadnym opalaniu natryskowym i też raczej może ze 2-3 razy w życiu opalałam się tak, że leżałam. I teraz ja zazwyczaj jak jeżdżę na jakieś właśnie takie wakacje, czy tam Seszele, Malediwy, Hawaje i tak dalej, ja nigdy nie leżę na plaży, bo to nie jest po prostu coś, co lubię. Bardzo szybko się nudzę i po 5 minutach już mam dosyć. I ja zazwyczaj czas podczas takich wakacji spędzam albo po prostu po chodzeniu na plaży i wtedy czy chcę, czy nie chcę, opalę się, mimo tego, że oczywiście używam filtrów, albo po prostu właśnie na zwiedzaniu, no ale to zależy też od tego, w jakim jestem miejscu, no bo na Malediwach tam za dużo do zwiedzania nie było, ale już na Hawajach jak najbardziej i tam nigdy nie było takiego momentu, że ja po prostu leżałam i się opalałam, bo nie lubię tego, po pierwsze właśnie nie chcę się opalać, po drugie Jest to dla mnie zbyt nudne. Sam cień bardzo mi się podoba, chociaż może jeszcze nałożę troszeczkę tutaj, żeby jeszcze zwiększyć ten pigment. Dobra, ale zresztą jak widzicie, opaliłam się trochę. Teraz na tym właśnie wyjeździe co byłam, bo robiliśmy zdjęcia na dworze i najpierw z ekipą Gym Glamour i potem z ekipą Olimpu, więc trochę tutaj na dekolcie się spiekłam, na twarzy nie, no bo miałam filtr, a na ciało zapomniałam, bo nie ogarnęłam, że chyba może być ciepło i mogłabym się opalić. Czy jestem zadowolona z mieszkania? Wydaje się takie puste. No słuchajcie, jest puste, bo nie mamy jeszcze większości rzeczy, nawet nie mamy kanapy. Ostatnio przyszła kanapa jedna no ta, która miała być, ale jednak ona nie zostaje, dlatego że przyszła już zniszczona, taka była rysa na środku kanapy, że myślę, no nie ma opcji, żebyśmy to zostawili, więc musieliśmy ją zwrócić i teraz jesteśmy na etapie znowu szukania mieszkania, więc tak, mieszkanie teraz jest bardzo puste, bo nie ma praktycznie niczego, ale spokojnie, powoli do tego dojdziemy. Myślę właśnie, co teraz tutaj zrobić. Na pewno chciałabym użyć baklawy. Myślę też o Duomo i o Malibu. Te trzy odcienie bardzo mnie kuszą, bo bardzo podoba mi się, jak one wyglądają razem, więc może zacznę sobie od Duomo i nałożę go w załamaniu i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę o tym jeszcze, żeby nagrać jakiś haul taki domowy, jakie rzeczy znalazłam w TK Maxie, czy ewentualnie tam coś z Ikei, bo parę rzeczy naprawdę bardzo fajnych wyhaczyłam. Czy tam właśnie z Zary Home, bo tam też parę rzeczy kupiłam. No ale to zobaczymy w międzyczasie, jak coś. Dawajcie znać, czy chcecie, to będę coś kombinować. I mam tu kolejne pytanie. W sumie ona dosyć często się przewija i jest to pytanie dotyczące tatuażu. Czy chciałabym, czy mam i czy myślę o zrobieniu. Nie mam żadnego tatuażu. Cały czas myślę. Jest parę tatuaży, które chciałabym zrobić, ale no do tego momentu jeszcze się nie odważyłam. Zobaczymy, jak będzie kiedyś. Nie, nie mówię nie, nie mówię tak. Zobaczymy. Na pewno chcę sobie zrobić dziurkę w uchu, bo właśnie cały czas brakuje mi jeszcze czegoś. Chciałabym mieć tutaj. To myślę, że zrobię sobie pewnie nawet jeszcze w tym roku. Tylko zastanawiam się, czy chciałabym mieć symetrycznie, czy tylko po jednej stronie. Chciałabym też mieć tu, chociaż nie wiem, czy tu chciałabym mieć dziurkę, czy po prostu znaleźć sobie jakiś taki kolczyk, który można tak przyłożyć, bo nie trzeba mieć wcale dziurek. Tu na górze chyba bym nie chciała. Dajcie znać w ogóle, jeżeli macie właśnie takie kolczyki, kilka kolczyków na uchu, jak Wam się z nimi śpi, czy musicie je ściągać do spania, czy jak Wam się to w ogóle goiło, bo wiem, że były różne takie historie, niektórzy mieli, więc dajcie znać, jak to było u Was. Gdzie następny wyjazd? Właśnie nagrywam te filmy wszystkie w tym momencie po to, żebyście mieli co oglądać, kiedy mnie nie będzie, dlatego że wyjeżdżamy. Wydaje mi się, że jak Wy oglądacie ten film, to już wyjechaliśmy do Rzymu. I teraz tak właśnie zastanawialiśmy się, gdzie chcielibyśmy pojechać. Tak naprawdę bilety kupiliśmy chyba nawet niecały Nie, kupiliśmy tydzień temu. Tak, tydzień... Nie no, przed wyjazdem na te wszystkie obozy i sesje zdjęciowe, więc już mamy bilety i tak zastanawialiśmy się, gdzie chcemy jechać. Stwierdziliśmy, że Rzym jest najlepszą opcją, dlatego że tam jest tak naprawdę mniej w tym momencie zakażeń niż w Polsce. Można tam jechać i rząd polski zezwala, i rząd włoski również. Loty też były, powiedzmy, że w normalnej cenie, bo patrzyliśmy też już wcześniej, jeszcze przed chyba przed końcem czerwca i loty były tak drogie, ale wtedy jeszcze był ten taki nakaz, że może być, z tego co pamiętam, tylko połowa miejsc w samolocie, później to znieśli i loty nagle poszły w dół, więc stwierdziliśmy, że dobra, jedziemy, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak jest teraz w Rzymie, no to oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, bo pewnie tam regularnie coś tam wrzucam. Nie mogę się doczekać, bo no w Rzymie mieliśmy być już w marcu i niestety przez to, co się stało, no nie mogliśmy pojechać, więc jestem mega podekscytowana, że w końcu zobaczę Rzym, bo tyle już chciałam go zobaczyć i nigdy jakoś mi to nie wychodziło, więc bardzo nie mogę się doczekać. Co będzie dalej, nie mam pojęcia, bo na razie żadnych innych wyjazdów nie kupiliśmy. Chcieliśmy kupić ten wyjazd do Wenecji z moją mamą na Dzień Matki, który miał się odbyć w maju, nie odbył się, ale chcieliśmy lecieć lotem. Teraz sytuacja lotu jest dosyć niepewna, są różne spekulacje, więc też na razie nie wiem, czy chcemy kupować, czy nie, więc jeszcze na razie nic nie mamy. Zobaczymy, co będzie w sierpniu. No, ale takie mamy na razie plany. Jeżeli będzie można, ja jestem chętna. Chciałam bardzo do Portugalii, ale Portugalia chyba w tym momencie jeszcze nie wpuszcza Polaków. Dopiero się otworzyli na Hiszpanię, więc do Portugalii na razie nie można. No ale zobaczymy, jak będzie dalej. Dobra, tak wygląda cień Duomo i teraz biorę baklawę i chcę się z nią skupić bardziej tutaj w zewnętrznym kąciku. Co myślisz o dramie Tati? Ja już sobie z Wami na ten temat rozmawiałam właśnie na jednym z live'ów i mówiłam, że jest mi bardzo smutno, że Tati wchodzi w te wszystkie właśnie takie akcje, dlatego że Tati była w ogóle jedną z pierwszych osób, które ja zaczęłam oglądać i oglądam ją praktycznie od samego początku, jeszcze w tym takim pierwszym, pierwszym mieszkaniu, gdzie oni jeszcze nie byli małżeństwem i no to jest dużo, dużo lat. I jest mi przykro, może nie z tego względu, że jakby właśnie wchodzi w te dramy, ale w to, jakie dostaje potem komentarze. Bo wydaje mi się, że po prostu no nie przemyślała tego wszystkiego z tym w ogóle całym filmem Bye Sister i teraz znowu właśnie nagrała, przez długi czas jej też nie było. I ja na pewno jestem bardziej za Tati, Bo jeżeli tyle osób już miało problem z Jeffrem czy nawet z Shane'em, no to coś tutaj musi być na rzeczy. Czekajcie, już... A, tutaj mam. Więc no wydaje mi się, że właśnie większym problemem jest tutaj Jeffrey i Shane niż Tati, więc mam nadzieję, że niedługo wróci do nagrywania filmów, bo brakuje mi. Ja bardzo lubiłam, zawsze ja wiedziałam dokładnie, kiedy ona filmy wrzuca, zawsze byłam gotowa i praktycznie no tak z 90% jej filmów zawsze oglądałam, bo tak bardzo ją lubię. Ale no jest mi przykro, że właśnie weszła w całą tą spinę. Czy lepsze są meble z Ikei, Agata Meble, Abra i tak dalej, czy jednak na zamówienie? I tu słuchajcie, właśnie wczoraj byliśmy w Ikei i obczajaliśmy ten system PAX i słuchajcie, o ile jak zamawiacie w meble w Ikei, bo będę się tylko wypowiadać na temat mebli z Ikei, to macie pewność, że one raczej nie będą porysowane, wszystko przyjdzie ok, jak chcecie, to będzie szybko i tak dalej, i tak dalej, ale sam materiał jest dużo gorszy, jest dużo cieńszy, jest gorzej wykonany i o ile ja mam bardzo duże problemy, żeby dostać wszystkie szafy, które bym chciała, o tyle, no i one, nie, może nie wszystkie, ale jest sporo takich porysowanych miejsc, z którymi już po prostu nic nie zrobię. O tyle właśnie widzę, że ta jakość materiału jest dużo, dużo lepsza i ostatecznie one wyglądają na takie, wiecie, porządnie zrobione, więc wydaje mi się, że tutaj jest duży plus, ale też mam właśnie tutaj szafę, dlatego się tutaj patrzę, bo tu mam też zrobioną taką szafę przez meblarzy i ona wcale nie była aż taka droga, a moim zdaniem wygląda po prostu lepiej niż te z Ikei. Gdzie czytasz i skąd warto brać informacje odnośnie produktów do pielęgnacji? Jeżeli chodzi o kanały takie pielęgnacyjne, które lubię oglądać, zagraniczne, bo raczej polskich nie oglądam, to jest to Susan Yara Mixed Makeup. Ostatnio nam nie do końca szło dobrze, bo właśnie Susan wypuściła swoją markę kosmetyczną, ale nie powiedziała, że to jest jej marka kosmetyczna. Później ogłosiła, że jest i okazało się, że w ogóle ona wcześniej promowała te kosmetyki, mówiąc, że ona nic z tego nie ma, ale też w ogóle na filmie mówiła, że że to jest nowa marka i ciekawe jak jest z innymi kosmetykami. To też mi się osobiście nie do końca podobało, bo to tak dziwnie wyszło, że no to jest jej marka, a mówi, o, że nawet fajna cena i że ciekawe jak jest z innymi produktami. To wyszło średnio, ale wiedzę ma, więc ja dalej będę ją oglądać. Oczywiście Hiram, kto jeszcze? James Welsh i Beauty Within, to są też dwie dziewczyny. I z tych kanałów przede wszystkim czerpię wiedzę. Jeszcze oglądam czasami Gotamistę, ale dużo rzadziej. Więc to są przede wszystkim miejsca i oczywiście różne Instagramy, więc tak. Teraz wezmę sobie cień Malibu, tak, Malibu. I nałożę go jako kreskę.
Czy to na końcu? A chcemy zrobić coś świecącego, czy robimy wszystko w macie? Może zrobimy taki matowy, to wiecie co, ja dołożę jeszcze trochę tego Duomo na powiekę ruchomą i zrobimy wszystko w macie. Widziałam tam sporo pytań właśnie o obóz, na którym teraz byłam z Gym Glamour i też w sumie chciałam się na ten temat wypowiedzieć, bo też taki komentarz pojawił się pod tym filmem, który wrzuciłam na Fitdoncie. O, jak wyglądają zjazdy takie jak Gym Glamour? Poznajecie się tam, czy raczej każdy w telefonie? Bo ogólnie raczej było tak, że kiedy ja nagrywałam coś i tam widzieliście, że większość dziewczyn jest na telefonach, czy też gadałyśmy właśnie na ten temat z innymi dziewczynami na wyjeździe, że dostały komentarze takie, że jeździcie na takie wyjazdy i zamiast spędzać czas ze sobą, to tylko wszyscy w telefonie, bo tak było na story, bo to ogólnie, słuchajcie, wygląda tak. Użyję sobie jeszcze troszeczkę baklawy, żeby tak przyciemnić. Że zazwyczaj nagrywamy w momencie, kiedy gdzieś wchodzimy. Czyli na przykład jak była ta uroczysta kolacja, to faktycznie każda z nas była na telefonie w momencie, kiedy wchodziłyśmy, no bo wszystkie chciałyśmy coś pokazać, później pokazać piękny stół, ale potem już nikt nic nie nagrywał. Więc to zawsze jest tak, że kiedy coś tam się nowego dzieje, to wtedy okej, nagrywamy, ale potem już nie. I też weźmy pod uwagę to, że takie wyjazdy są po to, żeby i promować markę, i żeby zrobić zdjęcia, i żeby... No tu akurat też dostałyśmy nowe spodenki. Więc nie jedziemy tam po to, żeby odpocząć i nic nie robić, tylko jedziemy tam jakby do pracy, no w sumie nie powinnam tego dawać w cudzysłowie, bo to jest praca, ale właśnie jedziemy tam po coś, po to, żeby promować Gym Glamour, po to, żeby zrobić zdjęcia, więc logicznym jest, że musimy tam też, musimy, no nie musimy, ale no marka nawet od nas oczekuje, żebyśmy nagrywały to, więc wiecie, w momencie, kiedy nagrywamy, no to nagrywamy, a kiedy nie nagrywamy, no to nie nagrywamy, więc wtedy tego nie widzicie, kiedy nie nagrywamy. Więc nie, to nie jest tak, że tam cały czas siedziałyśmy na telefonach i nic nie robiłyśmy. Były też momenty, gdzie po prostu spędzałyśmy czas razem i wtedy nikt nic nie nagrywał. Więc no, tak to wygląda. Ale to w sumie na każdym wyjeździe tak jest. Skąd się wzięła Wasza pasja do podróżowania i kto częściej inicjuje kolejną podróż? Wydaje mi się, że chyba ja inicjuję kolejną podróż. A skąd to się wzięło? W sumie wiecie co, ja zawsze podróżowałam, jeździłam na wakacje z moją mamą co roku gdzieś i zazwyczaj to właśnie była Szczawnica, Zakopane, byłyśmy też w Karpaczu, raz w Gdańsku, w Stroniu Śląskim, więc co roku gdzieś jeździłyśmy i potem właśnie, nie wiem, dla mnie to było normalne, że co roku się gdzieś jedzie, bo jeździłam właśnie raz w roku I później zaczęliśmy z Alanem też jeździć. Pierwsza nasza wspólna podróż była nad morze do Polski. Później pojechaliśmy do Egiptu, później do Dominikany i właśnie w sumie od Dominikany zaczęło się bardziej takie regularne podróżowanie, parę razy w ciągu roku. I ja po prostu uwielbiam podróżować, uwielbiam poznawać nowe miejsca i po prostu patrząc na kolejne miejsca, wyjeżdżając w kolejne destynacje, chcę więcej, chcę zobaczyć jak najwięcej mogę, więc to motywuje mnie do tego, żeby cały czas po prostu coś robić, pracować, żeby mieć pieniądze na wszystkie wyjazdy, jakie bym chciała. I tak naprawdę, jeżeli ktoś się mnie zapyta, gdzie chciałabym najbardziej pojechać, to jasne, mam takie miejsca, ale właśnie na przykład jak wybieraliśmy kolejne miejsca, to ja mówiłam do Alana bez różnicy, obojętnie gdzie, ja chcę tam jechać. I to nie jest tak, że mam takie miejsca, gdzie nie chciałabym pojechać. Chciałabym pojechać wszędzie, chciałabym zobaczyć wszystko, więc mam nadzieję, że niedługo znowu będę mogła powrócić do mojego regularnego podróżowania, bo pół roku nie jeżdżenia nigdzie było okropne. I to była w sumie moja taka najdłuższa przerwa od dawna, więc mam nadzieję, że już teraz takiej długiej przerwy nie będzie, no ale oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest bardzo <laughs> dużo pytań na temat wyborów i w sumie miałam nie poruszać tego tematu, ale dostałam komentarz. Gdzie to było? Aha, tu. <laughs> To znaczy w tych pytaniach. W niedzielę wyborczą byłaś na wyjeździe z Gym Glamour. Nie uważasz, że ważniejsze były wybory? Słuchajcie, my z Gym Glamour wróciliśmy w niedzielę gdzieś koło godziny, nie wiem, 13, 14 do Warszawy. I my wcześniej z Alanem zarejestrowaliśmy się w Warszawie, żeby móc tam głosować, więc no nie mówię, jak było z innymi dziewczynami, bo też pojawiły się pytania, jak marka może organizować wyjazd podczas wyborów, więc jeżeli ktoś chciał, mógł sobie zagłosować w Warszawie i daję znać, że głosowałam, więc dla chcącego nic trudnego. Czy chciałabym mieć trzeciego psa? Ja chciałabym mieć całe stado, ale na razie nie wiem, czy będziemy się decydować. Czasami jest tak, że już jest prawie blisko, żebym miała, później jednak zaczynamy się zastanawiać, że kurczę, może jednak nie. Więc skoro tak się zastanawiamy, to lepiej, wiecie, przemyśleć to jeszcze 20 tysięcy razy, żeby później nie żałować. Chociaż nie wiem w sumie, czego moglibyśmy żałować. Ewentualnie rozwalonego mieszkania. Dobra, jak widzicie, skończyłam już makijaż oczu, wytuszowałam rzęsy i użyłam oczywiście najpierw odżywki z Essence Volume Booster i do tego tusz z Rimmela Scandaleyes Volume On Demand. Tylko i wyłącznie mam te dwa produkty, nie używam już żadnego innego tuszu. No i właśnie, jak widzicie, skończyłam oczy. Myślę, że później jeszcze może użyję tego Soho, chociaż bardziej wolałam coś bardziej złotego. Ok, to na razie zamykam tą paletę. Zaraz zrobimy podsumowanie. Teraz przejdę sobie do makijażu twarzy i najpierw użyję sobie bazy z Bourjois, bo już jej dawno nie używałam. I tam widziałam komentarz, Wyobraź sobie dzień, kiedy nie nagrywasz, nie montujesz, nie ćwiczysz. Co wtedy robisz? I właśnie przed chwilą to przeczytałam Alanowi i tak myślę, nie wiem, mam migrenę, okres, albo umieram z innego powodu, bo ogólnie szczerze, raczej nie ma takiego dnia, żebym czegoś z tego nie robiła, bo albo montuję, albo nagrywam, albo idę na siłownię, albo tak jak dzisiaj robię wszystko, teraz nagrywam, potem skończę nagrywać, idę na siłownię, wrócę z siłowni i będę montować. No i no nie wiem, no ja cały czas coś robię, więc ciężko mi jest wyobrazić sobie taki dzień. Jedyne, co mogłabym powiedzieć, no to albo jestem właśnie na wakacjach i nie ćwiczę, ani nie montuję, nie no, ale to wtedy nagrywam vloga. Ale czasami mam, dobra, czasami na wakacjach mam takie dni, że kompletnie nic nie nagrywam, że po prostu zostawiam sobie dzień tylko dla mnie i dla Alana i na zwiedzanie, więc wtedy okej. Ale tak jak siedzę w domu, to zazwyczaj zawsze coś robię. Ale gdybym miała na przykład wybrać, wymarzyć sobie taki idealny dzień, to właśnie albo to byłby jakiś taki dzień na wakacjach, gdzie chodziłabym po górach, albo zwiedzałabym jakieś miasteczka europejskie, albo po prostu chodziłabym po plaży, więc na pewno dałabym coś radę zrobić. A jeżeli chodzi o siedzenie w domu, to raczej nie mam czegoś takiego, że jak jestem na przykład właśnie we Wrocławiu, że siedzę i nic nie robię. Więc ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. A jaki jest mój ulubiony serial? To ja jestem taka chyba trochę staroświecka, bo ja cały czas oglądam The Walking Dead, cały czas oglądam The Hundreds. Bardzo tęsknię za The Strain. To był jeden z lepszych seriali dla mnie i niestety się skończył. Bardzo też lubiłam The Vampire Diaries, The Originals, Teen Wolf. To są raczej takie właśnie moje klimaty, więc no w tym momencie... A i Hawaii Five-O to też, ale też się już niestety kończy. Więc zaraz nie będę miała żadnych seriali, bo wszystkie seriale mi się pokończą. A teraz używam podkładu z Miss Sporty Naturally Perfect, połączony troszeczkę z NYXem, bo no jest za ciemny. Chociaż i tak się trochę opaliłam, ale teraz będzie ok. Skąd czerpiesz energię, motywację? Jesteś wciąż tak niesamowicie pozytywna i produktywna. Po prostu kiedy nie jestem, to mnie nie widzicie. I tak naprawdę, no zobaczcie, że ja tak dużo wcale nie pokazuję swojego prywatnego życia. Na vlogach większość to są albo właśnie tematy około kosmetyczne, no albo teraz właśnie około mieszkaniowe. Jeżeli nic nie robię, źle się czuję czy coś takiego, to po prostu nie nagrywam. Jeżeli nie mam ochoty nagrywać, to też po prostu nie nagrywam. Jeżeli źle się czuję, to też mnie nie widzicie, czy tam na YouTubie, czy na Instastory, więc nie zawsze tak jest. Ale kiedy nagrywam, to zawsze mam dobry humor. Nawet kiedy teraz zaczynałam. Wiecie, jaka byłam wkurzona na początku filmu? Bo mam teraz to nowe oświetlenie i naprawdę ciężko mi jest to ustawić, żeby to wyglądało dobrze. W dalszym ciągu właśnie nie jestem zadowolona, jak to wygląda. I byłam taka wkurzona, a teraz już mi przeszło, bo po prostu robię to, co lubię. Lubię z Wami spędzać czas, mimo tego, że tak naprawdę teraz patrzę tylko i wyłącznie w kamerę, ale wiem, że jak wrzucę ten film, to będę dostawała komentarze i tak dalej, więc no...
Fajnie jest. Teraz używam korektora z Laura Mercier, a pytanie jest, czy jest coś zrobionego w mieszkaniu, to teraz bym zrobiła inaczej. Nie kojarzę. Tak się zastanawiam, ale chyba ze wszystkiego jestem ostatecznie zadowolona, jak wygląda. No nie mam jeszcze wszystkiego, nie? Ale powiedz. Dobra, korektor nałożony, teraz puder i użyję sobie pudru z Vipery. To jest różany anti-aging, świetlisty, transparentny. Kupiłam go do testów, ale na razie troszeczkę mi nie wychodzą te testy, <laughs> więc użyję sobie go dzisiaj też na całą twarz, bo wcześniej używam go tylko pod oczy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pytajcie się też o to, czy misiaki się już zaklimatyzowały w nowym mieszkaniu i wydaje mi się, że właśnie jak już wyjeżdżaliśmy, to już było ok. Na początku faktycznie nie wiedzieli za bardzo, gdzie mają siedzieć, gdzie mają spać i tak widać było, że no nie wiedzą za bardzo, co się dzieje. Ale Pluszak sobie znalazł miejscówkę do spania w szafie. Misio sobie śpi na podłodze, więc mam nadzieję, że jak wrócą po tym naszym wyjeździe, to będą pamiętali, gdzie mają spać. Ale spoko. Nie, jest okej. Myślę, że też teraz będzie dużo nam lepiej wychodzić z nimi na spacery i powinno być super, więc nie mogę się doczekać. Jeszcze ich samych nie zostawialiśmy. W sumie byli sami przez 10 minut i było okej, więc mam nadzieję, że później też tak będzie, ale mamy zamiar też kupić kamerę i w sumie już mamy nawet miejsce zrobione na kamerę, żeby w razie co, wiecie, patrzeć, co tam oni robią i czy są grzeczni, więc będzie nadzór rodzicielski. Dobra, i teraz wydaje mi się, że trochę mam za jasną twarz, więc czas przybrązowić się i będę używać nowej palety też z Glam Shopu, konturownia. Wcześniej jeszcze jej nie używałam, czy raz jej użyłam? Wydaje mi się, że chyba raz użyłam ten najciemniejszy odcień. I nie wiem właśnie w sumie, co teraz sobie użyć, czy ten najciemniejszy, czy ten średni. Dobra, spróbuję najpierw ten bronzer konturowanie, czyli ten ciemniejszy. I zobaczmy, jak będzie wyglądało. Ale w ogóle to, co miałam jeszcze Wam powiedzieć, że kurczę, pamiętacie jak, nie wiem, czy oglądaliście ten film, ale ja Wam nagrałam film o tym peelingu krwawym, peeling BHA plus AHA z The Ordinary. I tam właśnie Wam mówiłam o tym moim triku, którego używam na takie mocniejsze, podskórne pryszcze, wypryski, które wychodzą. Wiecie, że to za każdym razem teraz mi działa. Miałam tu ten i on w ogóle po prostu już się schował. Miałam tutaj i go już praktycznie nie widać, a wczoraj to była taka gula. Więc jeżeli jeszcze nie próbowaliście tego triku, gdzie nakładacie właśnie tylko i wyłącznie ten peeling w to miejsce na 10 minut i zmywacie, to bardzo Wam polecam, bo na razie za każdym razem działa i podoba mi się to bardzo mocno. No i tak wygląda ten bronzer. Jak widzicie, właśnie powiedziałam, że on jest taki neutralny, delikatnie nawet wpadający w takie chłodne tony, ale wydaje mi się, że on nawet nie jest za ciemny do mojej karnacji, bo używam go faktycznie mało. No a widzicie, jak to wygląda w opakowaniu i jak wygląda na twarzy, więc spoko. Myślę, że użyję jeszcze troszeczkę tego cieplejszego odcienia. Spróbuję takiego większego.
I tak tylko troszkę, żeby odrobinę ocieplić. I teraz róż z Kobo w odcieniu Pastel Coral. Wyszłam z tych pytań i teraz nie mogę wejść na nie, więc będę improwizować. Co jeszcze mogłabym Wam ciekawego powiedzieć? Wiecie co, teraz ogarnęłam, że chciałam użyć rozświetlacza kremowego. Po tym jak nałożyłam już puder i wszystko, więc chyba nie zaryzykuję, bo dostałam właśnie taką nowość z Rimmela Glow Stick. Chociaż może spróbuję. To wiecie co, nałożę sobie tutaj na rękę. Jak mi rozwali makijaż, to trudno. I co, rozwalił mi makijaż, czy nie? Ej, nie! Ale spoko to wygląda. Myślę, że właśnie lepiej będzie, jak nałożę na nie przypudrowaną skórę. Ale tak na szybko spoko. Chociaż może utrwalę go jeszcze zaraz w razie co innym rozświetlaczem pudrowym. I użyję sobie Anastazji So Hollywood. Zawsze się pytacie o ten pędzel, to jest Hakuro J720. Mój ulubiony pędzel do rozświetlacza. A i jeszcze widziałam, że pytałyście się mnie, czy będę kupować nowego Mi Banda, bo wyszedł. I ja mam Mi Band 3. Zawsze go w ogóle ściągam do nagrywania na tym kanale, nie wiem dlaczego jakoś tak mi on nie pasuje. I na pewno kupię tą piątkę. Nie wiem właśnie, czy już w tym momencie, czy poczekać, aż ona trochę stanieje. Zobaczymy, ile będzie kosztowała, jak będziemy wracać właśnie z Rzymu. Ale Alan przed chwilą właśnie mi powiedział, że ona już jest dostępna za 190 zł. Czegoś tak. Dobra, i już ostatnia rzecz, która mi została, to usta i myślę, że użyję jednej z konturówki, która jest dostępna w tej kolekcji z Zuzią, z Glam Shopu. I tylko sobie zrobię szybko swatche, bo nie wiem, który kolor wybrać. Mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, dwójka jest zbyt różowa i trójkę. Myślę, że może wezmę jedynkę i szybko obrysuję usta i później nałożę jeszcze błyszczyk z Catrice Generation Plump and Shine w odcieniu 070 Nude Sapphire. No dobra, słuchajcie, w końcu skończyliśmy. W ogóle pogoda całkowicie się w międzyczasie <laughs> zmieniła. Ale może teraz podsumujmy szybko kosmetyki, których użyłam, które były nowe, których wcześniej nie używałam. No i na pewno pierwsze miejsce to jest Bohema, czyli ta paleta cieni. Użyłam tylko matów, co zresztą widzieliście, ale sam makijaż bardzo mi się podoba. Nie powiedziałabym, że to jest neutralna paleta. Dla mnie, przynajmniej przy mojej karnacji, ona jest bardziej zdecydowanie ciepła, więc jeżeli macie podobną karnację do mojej i lubicie ciepłe palety, to myślę, że spoko. Faktycznie ten pigment jest mniejszy niż we wcześniejszych paletach i troszeczkę dłużej musiałam z nimi pracować, ale za to ostatecznie bardzo mi się podoba. Później używałam tej palety konturowni i na razie, tak jak mówiłam, testowałam te dwa produkty i one mi się podobają, podoba mi się to, jak wygląda na twarzy.
Zresztą możecie to zobaczyć, więc tutaj też na razie jestem na tak. Jeżeli chodzi o pozostałe kolory, no to niestety ten róż nie do końca jest dla mnie, bo ja jednak nie lubię aż tak mocno świecących róży. Ten rozświetlacz jest w tej formule turbo, co bardzo mi się oczywiście podoba, ale on bardziej, powiedziałabym, że jest taki troszeczkę chłodniejszy w porównaniu do mojego rozświetlacza, więc no preferuję trochę cieplejsze, a złoty beż jest dla mnie za ciemny, więc tak naprawdę ten, w sumie teraz jak patrzeć to dół, jest dla mnie do użytku. Muszę jeszcze właśnie użyć tego, bo wcześniej go nie używałam i myślę, że za jakiś czas dam Wam znać. Podoba mi się bardzo opakowanie, więc to tyle. I rozświetlacz ten z Rimmela, muszę go właśnie użyć nie na przypudrowaną skórę, ale tak bardzo mi się to podoba, jak wygląda. No, nałożyłam trochę dużo też tego rozświetlacza pudrowego, więc dzisiaj tego użyłam bardziej jako taką bazę, ale zapowiada się bardzo fajnie, więc zobaczymy, jak będzie dalej. I ostatnia rzecz, której jeszcze wcześniej nie używałam, to była ta konturówka. Też zapowiada się dobrze, bardzo ładnie się ją aplikowało na usta. Te odcienie tak nie do końca są moje, bo ten wydaje mi się, że jest odrobinkę za jasny, ten jest za ciemny, ten jest zbyt różowy, ale jeżeli chodzi o formułę, bo to w sumie bardziej Was interesuje, nie to, czy ja dobrze będę wyglądała w tej konturówce, czy nie, to zapowiada się bardzo fajnie. Ok, więc to chyba będzie wszystko. Nagadałam się, dwie baterie mi padły, więc wydaje mi się, że chyba już mogę kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak było, to dawajcie znać w komentarzu, piszcie, co Wy myślicie. A teraz już kończę. Dziękuję, do zobaczenia. Pa!